Przyznawać się.
Oparte na przeżyciach wrocławskich policjantów. Policjanci i policjantki, dwa odcinki, codziennie o dziewiętnastej w Vento dwa.
Ej, to jest chłopski! Idź do babskiego, pedałko!
Maślana, gdzie masz klucz?
Nie mam.
A dlaczego to?
Bo u mnie w domu nie ma takiego przeżytku. Ja mam wszystko na kody i piloty.
Sodomia i Gomoria! Masz tutaj mój. Pożyczam ci. Pokaż swój odlew woskowy.
Ten to go zjadłem?
Won mi z klasy!
Stresuję muchy.
Jesteś odrażający! Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
Bo jej nie lubię.
Dlaczego?
Bo ona nie ma wacka.
Czego?
No, sisiora.
Władcy Much. Codziennie o dwudziestej pierwszej w Vento.
Wyobraź sobie, że w jednej chwili tracisz wszystko. Tragedia powodzi dotknęła wiele osób, w tym również tych najbardziej bezbronnych, seniorów, zabierając im dorobek całego życia. Pomóż odbudować ich nadzieję. Wyślij S M S o treści Wspieram na numer siedem dwa jeden sześć pięć. Pomagaj razem z Fundacją Telewizji Puls pod Dębem.
If one of you tried, maybe you could find a better friend than any other.